W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, w samym środku Wielkiego Postu Kościół Święty każe nam się radować. I może nam się wydawać, że w tych dziwnych, trudnych czasach to przesłanie brzmi niestosownie. Jednak nie bez powodu Kościół Święty umieścił właśnie tą niedzielę poświęconą radości w samym środku Wielkiego Postu. Otóż właśnie o to chodzi, że Kościół chce nam przekazać, że mamy radować się zupełnie niezależnie od zewnętrznych okoliczności, że właśnie pośród trudności, pośród cierpień, pośród umartwienia mamy się radować. To jest to wielkie przesłanie tych dwóch niedziel, niedzieli Gaudete i niedzieli Laetare. Tak jak święty apostoł Paweł mówi, radujcie się zawsze, jeszcze raz powtarzam wam, radujcie się. I cóż to ma być za radość, która faktycznie trwa zawsze. Oczywiście nie chodzi tutaj o taką emocjonalną radość, która wynika z tego, że człowiek ma to, co chciałby mieć, że ma jakieś zmysłowe dobra albo jakiś sukces i wtedy odczuwa człowiek pewną zmysłową radość. Oczywiście takiej radości emocjonalnej, uczuciowej nie można mieć zawsze. I oczywiście nie do takiej radości zachęca nas Kościół Święty. Zachęca nas do tej radości, która może trwać zawsze. A cóż to jest za radość? Oczywiście chodzi o tą radość, która wynika z miłości do Pana naszego Jezusa Chrystusa. Otóż, jak będzie tłumaczył ojciec Woroniecki, człowiek, który ma to, co kocha, jest szczęśliwy. Jeśli naprawdę kochamy Pana naszego Jezusa Chrystusa i jesteśmy z Nim zjednoczeni przez łaskę uświęcającą, to będziemy szczęśliwi. I brzmi to jak coś bardzo prostego. Natomiast oczywiście w praktyce już takie proste nie jest. I nie bez powodu Kościół Święty przypomina nam to w każdym roku dwukrotnie. Na czym polega problem? Otóż na tym, aby naprawdę kochać Pana naszego Jezusa Chrystusa. Człowiek, który ma to, co kocha, jest szczęśliwy. O ile być w zjednoczeniu z Panem Jezusem jest jeszcze dosyć łatwo. Wystarczy być w stanie łaski uświęcającej. Oczywiście jest to rzecz wielka i przerastająca naszą naturę. Natomiast z tymi środkami, które otrzymaliśmy, jest to dosyć proste. Chrzest święty, spowiedź święta, sposób, aby uzyskać i odzyskać łaskę uświęcającą, to nie są rzeczy wielce trudne. Natomiast problem polega na tym, aby naprawdę kochać Pana naszego Jezusa Chrystusa. I jak tłumaczy ojciec Woroniecki, Dlatego nie jesteśmy radośni pośród wszystkich przeciwności, pośród wszystkich trudności, bo nie kochamy wystarczająco. Dlatego nie jesteśmy zawsze szczęśliwi, bo nasza miłość jest podzielona, bo nasza miłość w sposób niestosowny odnosi się, kieruje się nie na Pana naszego Jezusa Chrystusa, ale na różne inne rzeczy. W sposób właściwy odbywałoby się to w ten sposób, że człowiek kocha przede wszystkim Pana naszego Jezusa Chrystusa, a później wszystko w Nim, przez Niego i dla Niego. I w ten sposób to wszystko inne również dostanie tyle, ile powinno, a nawet dostanie znacznie więcej, niż gdybyśmy próbowali tą rzecz, tą osobę kochać samą w sobie. A więc nie zaniedbamy wtedy żadnych naszych obowiązków. Bynajmniej nikt na tym nie straci, wręcz przeciwnie. Ta miłość w Chrystusie, przez Chrystusa, z Chrystusem, ona będzie potężna, będzie silna, będzie jednocześnie taka, jak być powinna, odpowiednio uformowana, a więc nigdy ona nie wyrządzi żadnej krzywdy. A więc ta miłość, która kieruje się przede wszystkim na Chrystusa i później z Niego niejako rozlewa się na wszystko inne, to jest ta miłość, to jest ta rzecz, która może sprawić, że zawsze będziemy szczęśliwi. Dlatego, że wtedy, gdy człowiek w ten sposób kocha, zawsze może mieć to, co kocha. Zawsze może mieć to, co uczyni go szczęśliwym, bo zjednoczenie z Panem naszym Jezusem Chrystusem nie zależy od zewnętrznych okoliczności, nie zależy od niczego. Nikt nie może nam odebrać tego zjednoczenia z Panem naszym Jezusem Chrystusem. Natomiast gdy nasza miłość w sposób nieuporządkowany kieruje się na rzeczy doczesne, na cokolwiek innego w zasadzie niż Pan nasz Jezus Chrystus, to wtedy oczywiście człowiek raz, że chce mieć tego coraz więcej, dwa, że boi się to utracić. I czy to jest nasze dobre imię, czy to są rzeczy doczesne, czy to są osoby. Gdy ta miłość jest nieuporządkowana, ona zawsze prowadzi do strachu, do niepokoju. I bez wątpienia te drobne, czy też trochę większe niepokoje, które obserwujemy w ostatnich dniach, pokazały też, jaka jest nasza miłość. Pokazały, jaka jest miłość katolików do Pana naszego Jezusa Chrystusa, jak niewiele potrzeba, aby nas zaniepokoić. Jak niewiele potrzeba, aby odebrać nam spokój. Jak niewiele potrzeba, aby odebrać nam naszą radość. Dlatego, że nasza miłość jest podzielona. Dlatego, że kochamy wszystko inne i wprawdzie deklarujemy w trakcie mszy świętej niedzielnej, że kochamy Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wprawdzie na modlitwie to potwierdzamy, ale tak naprawdę ta miłość rozlewa się na wszystko inne i sprawia, że Nie potrafimy znaleźć tego spokoju, nie potrafimy znaleźć tej radości. Drodzy wierni, prośmy dzisiaj o tą prawdziwą miłość, z której wyniknie również prawdziwa radość, prawdziwy spokój, który będzie trwał pośród wszystkich przeciwności i tych, których doświadczamy teraz, i być może znacznie większych, wielokrotnie większych, których być może jeszcze doświadczymy. Ale właśnie na tym polega ta potęga, moc tej miłości, która mocna jest jako śmierć. Jak mówi nam już Stary Testament, że jej nie jest w stanie nic zaburzyć. Jej nie jest w stanie nic nie jest w stanie nią wstrząsnąć. Bowiem któż może nas oddzielić od miłości Chrystusowej, czy to będzie miecz, czy prześladowanie, czy cokolwiek innego, czy chociażby sama śmierć. Nic nie może oddzielić tego, który kocha Pana naszego Jezusa Chrystusa, od tej właśnie miłości, od tego, którego kocha. I o to chcemy dzisiaj prosić. O tą prawdziwą miłość, która da nam spokój, która da nam tą mocną, potężną radość. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.